Oh yeah. I tak sobie dojdzie tutaj. A ja Was witam w dniu jedzenia. Dawno się nie widzieliśmy, także zobaczycie, jak to dzisiaj wygląda. I możliwe, że dzisiaj zjem Roberta Burneiki stejki. Nie, burgery. Burgery u Roberta Burneiki. Zjem największego burgera. Także zapraszam do odcinka. Pozdro. 33 gramy Nutelli. O, ostatnio często stosuję. Nie jest to zdrowe, ale stosuję też awokado. I to będzie śniadanie, przedtreningowy posiłek. Tutaj mamy mąkę, 40 gramów mąki, 20 gramów odżywki, 25 gramów rodzynek, płatków tych migdałowych nie liczę, 3 jajka, no nie? Erki. Także to zjem teraz. Tutaj mamy 40 gramów kaszki, klejku ryżowego, 60 gramów odżywki, 25 gramów Nesquików, 25 gramów rodzynek i średni banan. Wszystko podliczone będziecie mieli przy tym, jak jem posiłki. Ja teraz jem ten i lecę na trening personalny. Omlet, pierwszy posiłek macie oczywiście podliczone. Później trening personalny, drugi posiłek przed treningiem. Ale to jest petarda. Zobaczcie. Tak jak wiecie, treningi robię takie normalne w sumie, ale jakoś się nie przeciążam. Jak nie chcę, to nie idę. Już leci czwarty miesiąc odpoczynku. Może jakąś formę nagram po treningu, może zobaczę. Robię ćwiczenia rehabilitacyjne na bark. Bez tego, jak nie poprawię tutaj bólu w barku, nie poprawię mobilności w barkach, to nie robię masy. Cały czas sobie lecę recovery, aż to dojdzie do skutku. Jakieś planowane zawody są dopiero w październiku, w Sopocie. Ale jeżeli nie wystartuję z masą, to nie wystartuję też na tych zawodach, więc pewnie nie w tym roku już, tylko w następnym. A jeżeli to wszystko będzie ok, no to wtedy wystartuję z masą w kwietniu, czyli w kolejnym miesiącu. Nawet jeśli to będzie pod koniec, to i tak się raczej wyrobię szybką masą, taką mocną, także będzie ciekawie.
Ale to mówię, podstawa barki. Kość mi się zrosła. Przepraszam, nie zrosła się, zagoiła, czyli mam dwie kości, czyli jak chcecie mieć jedną kość więcej, to łamiecie kość, nie dacie się jej zrosnąć i macie dwie kości. No, ta kość się nie miała zrosnąć, generalnie nie było szans, ona się nie zrasta, by musiała być operacja. Nie zrobiłem operacji, chodzę z tą kością połamaną i tak będę sobie działał. Jeżeli będzie mi to przeszkadzać, zrobię wtedy operację dopiero, no nie? No i tyle. Jem i lecę na trening personalny z Asią. Z reguły mam tam 3 treningi, ale Agnieszki nie ma i Damiana nie ma, na święta wyjechał. Nie będzie go miesiąc. Także szybki trening z Asią i wtedy jedzonko, drugi posiłek i trening mój, a później już po treningu widzimy się u Roberta Burnejki. Nie na stejkach, na burgerach, bo w Gdyni zrobił burgerownię i stestuję jego burgery w Gdyni. Także dzień jak co dzień. Jem co chcę, wyglądam jak chcę, prawda? No, także <laughs> lecimy z tematem. Pozdro. Dobra, mordeczki, jestem teraz na treningu personalnym z przemiłą podopieczną Asią. Pomachałabym wam, ale robi trening. Później robię swój trening, także za chwilę będę jadł kolejny posiłek, także widzimy się za chwilę. Haha, tak, ja wiem, wolelibyście popatrzeć pewnie na Asię, moją podopieczną, która robi teraz trening, ale za chwilę kończymy, ja będę jadł i wtedy robił swój trening, a dopiero później będziemy u Roberta. Także widzimy się przy jedzeniu. Pozdro.
Nie ma wrzucania tego. Tego nie.
Ale to już będzie nagrywane na roleczkę z kolei. Chociaż może do vloga też. Dobra, drugi posiłek. Co jest w składzie, to mówiłem wcześniej, ale jeszcze tutaj podsumowanie. Jem i od razu robię to praktycznie po tym trening pleców, a później am, am, am u Roberta Burnejki, największego burgera jem i dam znać, jak to smakuje. Pozdro.
The mic first, even though you have no fucking rhyme, not even rap verse. 'Cause I'm on mission like the 007. I will never let a sucker start an Armageddon.
So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though we have to fucking rhyme, not even rap verse. It's all good, but keep feet and safe traces from riding fucking bases, so I come and go faces. So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though we have to fucking rhyme, not even rap verse. Cause I'm on mission like the 007. I will never let a sucker start an Armageddon. So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though we have to fucking rhyme, not even rap verse. It's all good, but keep feet and safe traces from riding fucking bases, so I come and go faces. So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though we have to fucking rhyme, not even rap verse. Cause I'm on mission like the 007. I will never let a sucker start an Armageddon.
Tak jak najdalej, żebym był, weź, znaczy wiesz, oddal ten aparat. Znaczy,
Nagrywam, jest najdalej.
no. Dobra mordy, jesteśmy przed Burneika Burger w Gdyni na Świętojańskiej, zobaczcie. I tam wlatujemy. I tam wlatujemy właśnie na burgera. Największego. Pół kilo mięsa podobno. Lecimy. Jesteśmy na ulicy Świętojańskiej w Gdyni, gdzie powstał właśnie świeżo wybudowany burgerownia Roberta Burneiki, dlatego dzisiaj ten dzień jedzenia tutaj zrobimy sobie cheata, także dawajcie.
Siema, pionę mu przybij.
Dobre? Siemano mordeczki, zobaczcie, mamy 4 burgery, nie ma lipy, jest pompa hardkorowy i kanapeczka. Ja sobie biorę hardkorowy, zobaczcie ile tłuszczu, 95 tłuszczu, 90 białka, 34. Z reguły jem węgle po treningu, ale tutaj zjem więcej tłuszczu, no i tyle. Na pewno się nasycę, zrobię wyjątek, żeby zjeść tego hardkorowego burgera, a Gosia zje pewnie nie ma lipy albo jest pompa, nie ma lipy.
Nie ma lipy.
Gosia zje te, ale nie kanapeczkę. <laughs> Tak. Sorry za szopkę. <laughs> Proszę bardzo.
Co? Mój ten mniejszy?
Ten mniejszy? Ale błęd.
Czekaj, nagram może twoje, coś swojego pierwszego gryza.
No dobra, no to nagraj.
To weź odpal.
No to nagraj.
Dawaj face. Dawaj japę.
Muszę nagrać swego pierwszego gryza.
Czekaj. Dobra, uwaga, leci.
To już się na pierwszym nie skończy.
Atom. No to ja teraz idę, zerknę tylko, czy na pewno dobrze widać.
Nagrywaj, bo ja chcę powiedzieć. To jest ważne.
Chociaż miałeś mówić.
No, tak, mam dalej.
No, nie nagrało ci.
1, 6, 3, 2, no.
O, dobra, uwaga.
Także petarda. Mięso zarąbiste. Tyle mięsa, bym spodziewał się, że będę miał problem z tym. A wchodzi idealnie. Sera nie jest za dużo, tylko. A nie jest tak, że na przykład... Muszę wiedzieć, że jestem już po treningu. Ale petarda. Jeszcze ocenię go na sam koniec, jak już zjem. A na razie jest petarda.
Teraz Bobek. Teraz Bobek siebie nagra. Ja wzięłam mniejszego, ale mogłabym spokojnie zjeść tego hardkorowego.
Tak.
Tylko zjadłabym.
Ale nie wziąłem.
No.
A, ja też bym mógł zjeść, ale nie wziąłem. Ale nie wziąłem. <laughs> Ale wziąłem, zjem.
Zaraz go zamówię.
Tak. Wymiękła. Ale wzięła nie ma lipy, więc nie ma lipy. Dobra, gryź.
Nieprawda. Om niom niom. Om niom niom. Czy ja otworzę tak buzię?
A to Gosi.
Spoczko.
Nie ma lipy?
Nie ma lipy.
My mamy średnio wysmażone, w sumie nie powiedzieliśmy jak chcemy, ale mi smakuje.
Może być. Aha.
Gosia woli na pewno bardziej wypieczone, ale ten jest akurat, widzę, że daje radę. Dobra. O. Burger wjeżdża lepiej niż parówki na śniadanie.
Nie my parówek na śniadanie.
Ale jak jemy, to wjeżdżają mocno. 450 gramów wołowiny Gosia. Lajtowo. Dzięki, Robert. Że słuchajcie, burgery, no mega. Wszedł w 5 minut. Pół kilo mięsa w 5 minut. Chcecie nabić kalorie? Nie ma lepszego miejsca. Także ja polecam. Nie wiem jak Magda Gessler. Idziemy na resztę posiłków, pokażę wam w domu. Pozdro.
50 białka, 17 węgli, 7 tłuszczu, czyli po tych 90 mam prawo teraz jeść takie małe posiłki, więc idealny jest cateringu od Matego, się sprawdzi. Także czwarty posiłek, samo białko, minimalnie węgle i tłuszcze. Po tym od Burneiki. A petarda. Coś ala sernik, tylko trochę jakby sera, trochę Snickers proteinowy to jest w ogóle. Bardzo fajna konsystencja. Trochę jak skyr. Bardzo dobra. Zjem to. Dalej popracuję na komórce. Sorry, że z pełną buzią, ale widzimy się w przedostatnim posiłku. A to będzie coś ala zupa. Ale będą węgle. Wiadomo już węgle. Będzie mało tłuszczu. Zobaczycie, co to jest za chwilę. Pozdro. Przedostatni posiłek w kociołku Panoramixa, bo w talerzu się nie mieści. To są dwie takie zupki. Każda z nich ma 17 białka i 34 te węgla, czyli 70 węgli i około 38 białka. I to jest posiłek piąty. Z Panoramixa.
A co to tam robi obok to coś takie?
To dla Gosi przyniosłem. Asia, która była na treningu wcześniej, dała mi to, a ja mówię, że dla Gosi będę miał. A teraz jeszcze Gosia mnie wsypuje. Pięknie.
Ja nie musiałam się wsypać, to leżało.
Za karę nic nie dostanie. Dziękuję, wszystko dla mnie będzie. Ja już mam dosyć tłuszczy po tym burgerze. No, także, no cóż. To tyle, no. Zjem to i widzimy się przy szóstym. Elo, to tak dzisiaj mój dzień wygląda. Dobra, mordeczki, słuchajcie. Cii, bo Gosia tutaj śpi. Także zalegliśmy tutaj. Jest późna godzina. Ostatni posiłek. Ostatni posiłek. Kurczak, ziemniaczki i suróweczka. Jak w bistro, ale 100 razy lepsze. Z cateringu jest, od Matego jest petarda ostatnio. Taka petarda, że masakra. <laughs> Ziemniaki z kurczakiem, surówka. 50 białka, 3 tłuszczu, 82 węglowodanów. Zobaczcie, czy coś widać.
I to jest mój ostatni posiłek. Także fartownie, mało tłustych rzeczy z cateringu. No i ten tłuszcz się trochę wyrównał. Także widzieliście, co jadłem, widzieliście mój trening, widzieliście burger u Roberta. Komentarze, łapki, subskrypcje, pamiętajcie, nie jedziemy na gapę. I dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka. Pozdro mordeczki.